Siemano. Tym razem znowu z warsztatu, ale innego. Nadajemy od Wiktora, od PanFab. Kontynuując passę ciekawych newsów na kanale, chcę Wam przedstawić kolejny nowy samochód, kolejnego klasyczka, który będzie podstawą naszej kolekcji, o której mówiliśmy w poprzednich odcinkach. Także no, trzymajcie się, bo czegoś takiego to jeszcze u nas nie grali. No i jest oto i ona. Ktoś, kto nas śledzi bacznie na Instagramie, to kojarzy, że ten samochód jest już u nas parę tygodni, może miesięcy, ciężko powiedzieć w sumie. I tak, cóż to takiego jest? Jak widać, na pewno jest to samochód wiekowy. Podpowiedź. Może ktoś skojarzy logo, może niekoniecznie. Jest to Corolla K E dwadzieścia w wersji czterodrzwiowej. Troszkę widać, troszkę nie. Pochodzi z rynku portugalskiego, ale kupiona została pod granicą z Luksemburgiem w Niemczech. Znaleziona przypadkiem, jak zwykle przeze mnie, na takim, powiedzmy, że niemieckim O L X-ie. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi rocznik, czyli mamy rekord w naszym garażu, pięćdziesiąt trzy lata na karku. I no jest to ciekawostka, bo wiąże się z tym dużo technologicznych dziwołongów. O, jest pan bohater, pomogę.
Pan bohater.
Pomogę.
Dzień dobry, z przytupem.
Dzień dobry, z przytupem jest kawa, jest okejka.
Chipsy, chipsy przyszły.
Chipsy przyszły. Opowiadam, co to nowego właśnie jest w naszym garażu, bo tego jeszcze nie było pokazanego.
Tak, jest.
Yy, I pięćdziesiąt trzy lata jakby robi swoje, to jest zupełnie inna motoryzacja niż ta, którą do tej pory dotykaliśmy.
Nawet w miarę poskładane, żeby było widać wysoko.
Poziom skomplikowania tego samochodu jest w zasadzie...
Tak, pół auta rozebrane, piętnaście śrubek wykręcono z auta.
Dla przykładu musieliśmy pociągnąć nową wiązkę na tył samochodu do wszystkich świateł, pompy paliwa, baku, wszystkiego. I nowa wiązka, nie wiem czy widać, nie, jest schowana pod spodem, to jest kabel, siedem przewodów. To jest cała wiązka na tył tego wozu. Ten samochód był, nie chcę powiedzieć odrestaurowany, bo to jest chyba dużo powiedziane. Nastąpiła próba jego odrestaurowania gdzieś w Portugalii, jakiś rzeźnik to robił. Dlaczego rzeźnik? Bo cały samochód wygląda no mniej więcej tak. Natomiast jest względnie zdrowy od spodu. To, co zostało fajnie zrobione, to jest ogarnięte mechanicznie. Jak widzicie, jest tu troszkę nowej technologii, wygląda to bardzo schludnie. Jeździ. Dojechał tu o własnych siłach, trzydzieści kilometrów albo nawet więcej. Ma parę fajnych gadżetów, jak jakąś takiego, takiego ducktaila, jakąś dokładeczkę z przodu. Jest kompletny, do tego dostaliśmy dwa albo trzy pudła części, które zostały u nas w magazynku. No i plan jest jak zwykle taki, żeby doprowadzić do takiego stanu, żeby nie kuło to w nasze serduszko i w oczy. Oczywiście płyną już jakieś części z Japonii, graty, felgi, srutututu.
No i plan jest, żeby to był taki O M plusik z charakterem w stanie takim, żeby można było tym pojechać na Youngtimery na kawkę i nie przejmować się, czy wrócimy. I o, a za chwilę troszkę technikaliów, co w tym siedzi. Co mamy pod maską? Wiktor, czy ty wiesz, co to jest pod maską?
Jakiś jeden zero jeden dwa na gaźniku, nie pamiętam. Chyba jeden tylko silnik wychodził.
Jeden to jest jeden dwa na gaźniku, symbol trzy K. Jest to silnik O H V. Taka ciekawostka, jak w naszych polonezach starych.
Kolektory po jednej stronie.
Kolektory wydechowe stojące po jednej stronie, tak jest. Generuje jakieś, zależnie od rynku i wersji, pięćdziesiąt parę, sześćdziesiąt parę koni, więc nie jest, więc nie jest, nie no nie jest źle, bo samochód waży też zależnie od wyposażenia i nadwozia od tam chyba siedmiuset trzydziestu do dziewięciuset dziesięciu kilogramów.
Czuć pod, no czuć pod nogą.
Biorąc pod uwagę, ile to ma na sobie kitu, to pewnie bliżej dziewięciuset. Miejmy nadzieję, że nie więcej. Jeździ, działa, napęd na tył, czterobiegowy manual. Co tu więcej z wyposażenia, to chyba y, tyle. Piękne.
Panie, jak poczuję tylko obecność kluczyka.
Ta, <laughs> oczywiście. O, widzę, że nawet tutaj... A, y, tak, ten samochód fabrycznie był biały.
Tak, otwierałem paczki do spodu.
Jakby, jakby ktoś pytał. Yy, no i czym my się tu zajmujemy? Znaczy zajmujemy. Zajmujemy to dużo powiedziane, bo się tu dopiero pojawiłem. Samochód przyjechał bez jednego poszycia progu, który Wiktor tutaj magicznie wytworzył i wspawał, więc mamy to z głowy. Pozbyliśmy się e, dziurek na listwy, bo listwy boczne stąd wywalamy, bo się nie podobają, są w słabym stanie, nie chce mi się szukać ładnych. Tak jak widzicie, są już tutaj ślady nitonakrętki do poszerzek. Poszerzki dostałem w komplecie blaszane, nie żadne plastikowe. Może uda się je dopasować, żeby ten wóz fajnie wyglądał. I plan jest taki, żeby go na tyle odchamić blacharsko po tym rzeźniku, żeby pod koniec miesiąca ten samochód mógł pojechać na ponowne lakierowanie, żeby się pozbyć tych wszystkich cudownych gratisów po poprzednim właścicielu. Kupiony został, że tak powiem, bez ściemy, w sensie właściciel Niemiec, który to sprzedawał, to jest gość, który buduje cafe racery i yy, wiedział, co sprzedaje i nie ukrywał, powiedział, że jest to projekt rozpoczęty, ale wymagający jeszcze dużo pracy, ale cena była na tyle uczciwa, że jakby w porządku, mamy nadal kontakt gdzieś na WhatsAppie, więc tutaj nie ma żadnych przykrych niespodzianek. Na szczęście spodziewaliśmy się, że będzie co robić. Aczkolwiek wydaje mi się, że jak na pięćdziesiąt trzy lata i to, że ten samochód tu dojechał,
Tak, porozkręcały się piasty, poluzowały się łożyska w przednich kołach, ale dojechał.
nikt nie, nie jest powiedziane, że one były kiedykolwiek dokręcone w sumie, bo my po prostu wsiedliśmy w ten samochód na jolo i przyjechaliśmy.
No, patrząc po ilości smaru, tam nakrętka była cała w towocie dosłownie zanurzona. Raczej, raczej było jak nie
Prawilnie.
No przypuszczam, że to była pierwsza przejażdżka tego samochodu od wielu lat, bo on u tego pana poprzedniego właściciela nie jeździł, stał w garażu, miał być odbudowany, ale gość po prostu nie miał czasu, bo zajmował się głównie motocyklami, stwierdził, że szkoda, żeby stało i się tego pozbył. E, mamy już sporo też części z Tajlandii kupionych, jakieś nowe uszczeleczki pierdolące, żeby to wszystko po lakierowaniu fajnie poskładać. Brakuje nam na pewno takich rzeczy jak chromy jakieś ładne, żeby to wyglądało super, nie mamy takich rzeczy, no ale to jest długa droga poszukiwania, zabawa, ale no w sumie zawsze coś innego i świeżego. O, patrzcie, tu jest taka ciekawostka, jak to się otwiera, Wiktor.
Od góry.
O, ciach. Jak można zrobić w latach siedemdziesiątych wlew paliwa elegancko? Da się. No. To w ogóle jest na jakichś dziwnych kołach, nie wiem, czy są oryginalne koła. Jeżeli to są oryginalne koła, to z tego co widziałem, to są sporo warte. Ale no nie, nie będziemy tutaj interesu na tym wozie robić, to raczej jest pochłaniacz pieniędzy. No i o, ma być gleba, ma być fajne kółko z rantem, ma być poszerzka, ma być trochę drewienka w środku, jakieś klasyczne nardi albo momo. Może się uda zdorwać jakieś fajne fotele kubełkowe w takim klimacie, żeby to pasowało tu. Obszyć trochę wnętrza, odchamić. Yy, mamy już kupiony dywan nowy, znaczy taki, żeby samemu go dociąć oczywiście, bo nic do tego nie ma. No i co? Największą zagadką będzie jak, jak zrobić zawieszenie, bo z tyłu to trzeba klasycznie resorek sklepać, jak to w pol- polonezach, a z przodu no głównie fora jakiejś z Tajlandii, Australii i rzeźba typu swapy zawieszenia z jakichś celik starych, kombinacje, amortyzatory z M R dwa, A W jedenaście i mam tam kilka pomysłów rozpisanych w notatniku. Na telefonie będziemy rzeźbić. Oczywiście są do tego dedykowane zawieszenia gdzieś na drugim końcu świata za worek pieniędzy, no ale nie chcemy iść tą drogą, no bo, no bo nie taki, nie taki jest zamysł. A w skrócie plan jest taki, żeby za rok tym jeździć bez wstydu po eventach. Może nawet stensowych, kurde. Nie no, stensowych to może nie, ale jakichś takich klasyczków może damy radę. No. Także podnosimy go, przejrzymy, co jeszcze damy radę zrobić. Może uda się przymierzyć te poszerzki. I, i zabieramy go dalej na prace blacharskie.
No i mieli tylko poskręcać samochód do kupy, a ją poszeszki popasowali. Powiedzmy, że popasowali. Czemu to się nie... O, jest ostre. Pójdzie uszczeleczka, będzie git. Yy, oczywiście nie bez przygód, bo tu się też yy, dzieją rzeczy, jakieś ni to nakrętki, poprawki, pierdolosy, więc jest grubo, a z drugiej strony w ogóle nie mamy otworów i ni to nakrętek, więc z drugiej strony poszeszkę tylną musimy spasować od zera, ale to się zaraz wydarzy. Teraz będzie mała przerwa, trzeba iść ogarnąć psy i wrócić do warsztatu. Wszyscy psiarze, to trzeba zadbać o zwierzaki i zaraz wracamy. Powrócili z misji piesowej i tworzą tutaj kurde rzeczy takie, że patrzcie, jak spasowana stara blaszana poszeszka. Wstydu nie ma jak na takiego gruza chyba.
Nie ma, nie ma.
Nie no, kurde.
Nie zastanawiaj się.
Jest pięknie. Tutaj Wiktor młoteczkiem do P D R-u ciach, podgiął. Nie no. Jest petarda.
Tak samo z drugiej strony od zera.
Jest petarda, naprawdę. Jak na takie flary, które się blaszane, które gną się w zasadzie od patrzenia, to ma to swój plus, bo łatwo jest ją dopasować, ale łatwo też jest popsuć. O, właśnie podgiął. Właśnie popsuł. Także ciśniemy teraz z tą stroną, bo to już ostatnia będzie. I... I co nam zostało jeszcze do roboty dzisiaj? Nic? A, przedni zderzak.
Zderzak z przodu, tablica z tyłu. Dokręcić koło, żeby nie latały razem.
Tak, zastanawialiśmy się, dlaczego, dlaczego jak się jedzie, to się nie trafia w drogę, a... Ale no... Cóż. Może to jest powód, ale może. Kto wie. Dobra, to... I to nakrętki w ruch. Szybka robota. Na trzy godzinki.
Jak zwykle.
Jak zwykle. Eee, no ale dobra, już bliżej końca niż, niż początku. Mamy praktycznie cały wóz złożony. Poprawiliśmy, poskręcaliśmy zawieszenie. Możliwe, że to był powód, że ciężko się tym jeździło, ale to tylko możliwe. Myślę, że odkręcone łożyska przednich kół i górne mocowanie amortyzatora, no jest jakaś szansa.
No, ta poszeszka z tym kołem, z tą glebą to jest średni fitment, ale tego się na razie nie czepiajmy. Robimy mocowanie błotnika, żeby nie odfrunął. I w zasadzie chyba zabieramy wóz stąd na kolejny etap blacharski w przyszłym tygodniu. O ile tfu tfu wyjedzie o własnych siłach, no ale w teorii powinien. Co się udało zrobić? Zmontowaliśmy potem cały front, poskręcaliśmy ten wóz trochę lepiej niż był poskręcany, jak do nas przyjechał. Troszkę go delikatnie spasowaliśmy na tyle, na ile można używać tego słowa w kontekście tego, co się tu dzieje z tym nadwoziem. A to nie patrzcie, to tymczasowe. I co? I klasycznie zaraz zostanie nas noc, także nic nowego. Ale dużo roboty zrobione, chyba nawet więcej niż zakładaliśmy, że się wydarzy w ogóle.
Nie wiem, co tam miałeś w planach swych.
Swapa na K dwadzieścia. Także jest git. Za chwilkę się pewnie będziemy żegnać, jeszcze przemocujemy ten błotnik, ale to już chyba nie będziemy nagrywać, bo to nic ciekawego. I wyjeżdżamy, spadamy i pewnie kolejny odcinek będzie z kolejnych prac już może po lakierze. Zobaczymy. Pod koniec sierpnia wywalamy ją pod Wrocław na lakierowanko. Także trzymajcie kciuki, żeby to wyglądało trochę lepiej niż to. Nara.